Vista...
Santa Fe.
O, Santa Fe, tak, Santa Fe to najlepsza mapa, jaka istnieje chyba.
Dobra mapa, no.
Villa de Kazika. No.
Ale to diabetus też jest kozak.
Nie grałem.
Ja też nie grałem jeszcze. Jakoś nie graliśmy.
O, bo to jest ta mapa.
Santa.
No, to jest, mówię, to jest ta willa.
To nie jest willa Kazika żadna.
Mam podgrzewany basen.
Jak to nie? Nie grałeś z nami... A, nie, ty grałeś z nami kiedyś. To zawsze była willa de Kazika.
Nie, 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 nie.
Tak, tak, tak.
Mam podgrzewany basen. Cześć.
Podgrzewany basen to była taka dobra rzecz. Ale trzeba...
Co tam na dachu?
Garaf, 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 garaf.
O, cześć Kazik.
Uważaj! Piranie są w basenie! Piranie! I
Nie, to nie widzę.
Pytanie.
umrzesz od tego. No, no.
Nie widzę. Kłamiesz.
No są piranie.
No patrz, podgrzewam je specjalnie.
<laughs>
Na obiad.
Ale patrz jakie piranie!
Kurde.
<laughs> Piranie go zjadły, widziałeś to wamprze?
No patrz, właśnie dycze się odpaliły, widzisz.
Cudowne.
A chciałem zrobić ogrzewany basen.
<laughs> Ale człowiek mówi, uważaj, uważaj, bo piranie są w basenie, ten co? Nie, nie, zostanę tam.
On mówi uważaj.
No niestety, no nie widziałem ich, no.
Ej, ej, Damian, Damian, chcesz może wejść do basenu? Zobaczyć piranie?
Gdzie jesteście?
Oglądamy basen. <laughs>
<laughs> Kogo to zwłoki w środku leżą?
Kazik, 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 Kazik.
No, wejdź, no.
Dostałeś?
Zostałem.
Ogrzewany basen.
Tak, podgrzewany jest.
Ja nie wchodzę do podgrzewanych basenów.
Aha! Czemu im zabiłeś Wambra? Nie wiem, jak...
Co zrobił Wambra?
No to zabiłeś tam mi Wambra.
Ja nie zabiję Wambra.
A to The Patrox go zabił, no jak tak można?
Ja widzę Patroxa, Patrox ginie za Wambra.
Stój, ja wszystko wytłumaczę, proszę mnie nie zabijać, ja rzucam broń, wszystko wytłumaczę.
No dobra, nie zabijajmy go, na pewno, nawet nam coś wytłumaczy.
Rzuciłem broń, rzuciłem broń, rzuciłem broń.
Nie zabijajmy go, wytłumaczy nam wszystko.
No to niech tłumaczy.
No, co nam powiesz, Patroxie? No, dlaczego to zrobiłeś?
A więc tak. Bo ktoś zabił mojego serdecznego przyjaciela Garowa.
A teraz piranie, piranie w basenie, piranie w basenie!
<laughs> Ja.
No cóż. <laughs>
Gdzie piranie w basenie?
No nie może wchodzić do basenu, są piranie wewnątrz.
No.
Mówisz?
Zobacz sobie, wejdź do basenu.
No mi się
<laughs>
Serio? Ja tam nie chcę.
wydaje, że te piranie to Kazik.
Tak, tak.
A myślę, że ty tam coś jesteś tym, a nie.
Latające piranie, Shadow to było latające piranie, latają.
Ale bomba.
Ta, piranie, no. Ta, piranie.
Damian, powiedz bomba.
Bomba.
To miało być na obiad, ale ktoś mnie powstrzymał przed ogrzaniem basenu.
Tak idealnie powinienem powiedzieć, wiesz. Bomba jak będzie wybuchać.
Bomba.
No, jest bomba faktycznie.
W bojlerze nie ma żadnej bomby.
Mogłem poczekać, to Kazik by wybuchł.
Mniam, aktimelki są kozak.
<laughs> To są.
No, aktimelki są super.
A gdzie ma bomba?
Najlepsze.
A, dobra, już widzę.
Dosłownie przy tobie, dlatego mogłem poczekać.
Bomba. Bomba w bojlerze.
Chłopcu ma bombę w bojlerze.
Nie wiem. Człowiek was ostrzegał, uważajcie, są piranie, a ten co?
No.
Biegł jeden i drugi w biegu. <laughs>
No powiem tak, no.
Amatorzy.
No ale Kazik, no słuchaj, no ja ich nie widziałem, no.
Pod presją zapomniałem o tym, no.
Może wyszły akurat.
Wyszły na spacer.
Nie wyszły. One latają, czego nie rozumiesz.
Tak jak Shadowa zjadł.
Nieprawda, wyszły na spacer. Wyszły na spacer, mówię ci. Wam powiem, że.
Ale w tym, w Garrys Modzie są manhacki, co nie? Czego one tam miały?
Ale mam gaming room, o mój Boże.
Jak gdyby każdy miał
No wiem. A, złamałem sobie nogę.
Kazik, już sobie połamałeś kości?
Gmoda, to byśmy Freudiana zagrywali.
No, bo ona sobie nogę, sekundę potem jak się runda zaczęła.
Au. Ja też.
Ty też złamałeś kości, dobra.
Ja też.
Zróbmy klub ludzi z złamanymi nogami.
Okej. Będziemy rzucać disco bombulatory, żeby bardziej sobie je połamać.
Tak, to świetny pomysł.
Nie.
Chodźmy tutaj, Patroksie.
A.
No dobrze. Czy ty chcesz mnie po cichu...
Nie tutaj.
Au, ktoś pewnie strzelił.
Nie, na górę. Na górę.
Ej, ktoś strzela!
No nie, no co wy robicie?
O,
To jest nasz
No nie.
strzela.
Czemu strzelacie?
Gdzie macie klub?
klub bez nóg, a nie.
<laughs>
A masz złamaną nogę?
Gdzie macie ten klub?
Pamrze? Masz złamaną nogę?
No.
Tak?
Tak. Tylko... No.
Dobra, wam wkłamie, zabijamy go jak coś.
Gdzie ty jesteś?
Dobra.
Patroksie, chodź ze mną. Patroksie, jesteś?
A ja dary mam.
Nie mogę, szukam Wambra.
Nie.
Siema. Proszę mnie nie zabijać.
Gdzie mam dary dla was?
Masz dar?
Tak? Patroksie, chodź za mną, Patroksie, chodź za mną.
No dobra, niech ci będzie.
Znajdź.
Aha. Gdzie wy jesteście?
Patrox, co to za akt wandalizmu? Ja widziałem, jak ty to okno wybijasz.
Co?
Nie, nie wybiłem żadnego okna, nie wiem, o co ci chodzi.
Trzeba kogoś zamknąć chyba.
Co to za akt wandalizmu?
Tam jest Megier!
Oj. No ja prezent mam.
Au, ktoś do mnie strzela.
On ma prezent, no wam, przyniesie prezent wam, że. Przynieś nam go.
Ktoś do mnie strzelał, nie mogę.
Wiem, nie, na przykład Patrok na przykład. Spokojnie. Się nie widzi, może przyjść. A jednak cię widzi, <laughs> źle rzuciłem.
A jak?
Mogę przejść, czy nie?
No.
Bo nie ufam.
Możesz przyjść, spokojnie. A masz złamaną nogę, czy nie masz?
<laughs> Weź regał tam postaw, żeby zabarykadować drzwi. Albo chociaż tą kanapę.
Ja teraz mam złamaną.
Dziurę masz w nodze, to możemy to uznać za...
No widzisz. Ja mam dar.
Cześć.
No i czemu mi Kazika zabili?
Co to za dar?
Odejdź.
Halo?
Gdzie jesteście? Pro.
Nie!
Ała, ktoś nadal do mnie strzela ze snajperki cichej. Garow, uważaj, gdzieś na dachu ktoś strzela.
Ała.
A, no i...
Shadow, co ty odwalasz? Shadow.
Ja stoję na balkoniku.
Ile można? W każdej rundzie umieram od ciebie.
No.
Bez powodu.
Bez kitu.
Każda runda.
Nie każdy.
W 90% niech ci będzie, aha, różnica.
1 na 5. W 1 na 5 nie umierasz.
<laughs> Jedna na pięć.
W jednej...
Ja mam pomysł.
Bo jesteś traitorem i go zabijasz na początku.
Fajny.
1 na 5.
Nigdy nie było takiej sytuacji jeszcze, no. Ale następnym razem cię zanurzuję w moim gaming roomie.
Brzmi jak dobry pomysł.
Kazik ma gaming room sławny.
Tak, tak, to w nim powstały najpopularniejsze odcinki. Takie jak TTT na mapie Among Us.
Dokładnie. O tak.
<laughs>
Sławny. Sławny jesteś.
Cudowny odcinek.
Ja żadnych okien nie wybiłem, one były wybite.
Albo takie, albo...
Tak, tak.
Oko.
Tłumaczę.
No, tylko winny się tłumaczy.
Dokładnie.
Tak, tak. Jak coś te dwa czarne radiowozy są już...
Ale one już były wybite, no.
Te Mercedesy są już w drodze.
Właściciel potwierdzi, ale go nie ma.
Przecież ja jestem właścicielem, ja nie potwierdzam.
Ja mam pomysł.
Śmieszne granaty.
Patrox, dogadajmy się, dogadajmy się, dogadajmy się.
Nie ten pomysł.
No nie wiem, to jest moja pozycja snajperska.
Ja też tu siedziałem, więc wiesz. Ej, tam ktoś jest, patrz. Ej, co?
Nie, proszę nie, proszę nie znowu, nie znowu, proszę nie, <laughs> nie.
No i on sam umarł, on sam umarł, ja do tego ręki nie przyłożyłem.
To był mój plan, to był mój plan, spokojnie.
Tak? No dobra, to ja przyjdę i to zobaczę, okej?
Ja muszę sprawdzę, kim był.
Nie strzelajcie mi, proszę.
Był niewinny.
Chcę ci jacuzzi zrobić, zostaw mnie.
Grzon basen, o kurna.
Tu leży. Tu leży, patrz.
Mi się wydaje, że on był traitorem.
Nie, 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 nie we mnie. No dobra, myślałem, że...
No, też tak myślę.
Ale nie grałem tylko na jedynego traitora przy okazji?
Nie, co ty gadasz?
Nie. Co ty mówisz za farma?
<laughs>
<laughs> No nie, weź zakryj, to ma być zakryte. Tego nie ma być widać. <laughs>
Co się wydarzyło?
Ciekawe.
No.
Bombę podłożył.
<laughs> No zepsuł mi cały plan tym Damianem. <laughs> On widział, jak plantuje bombę, no i ktoś... Chciałem go zabić, ale za późno i wszyscy się zbiegli, chciałem ją ukryć, ale nie zdążyłem.
Ja
<laughs>
Wow.
się tak zdziwiłem, co tu bomba robi, nie? A tu tam był.
Patrox, wiesz, ja tej bomby nie widziałem.
Jak się disarmuje bombę w ogóle?
Naciskasz E i to masz do wyboru kabelki.
Ej, Patrox, wiesz co, ja tej bomby nawet nie zauważyłem.
I klikasz losowy, pamiętaj o tym.
No to... No, dobrze ją kryłem, tak, za sofą.
Nie, bo ja patrzyłem już od razu przez okno, a nie na ciebie.
<clears throat> No i prawidłowo.
Patrzyłem za kanapy.
Cześć.
Kopię diamenty, kilo
Ej, byłem tu pierwszy.
Kilo przeklęty.
przeklęty.
No i czemu wybijasz wszystkie szyby?
Dlatego, bo patrz.
Jak zwykle.
Spokojnie.
Zróbmy potężną zupę w
No dobra.
To jest tak zwany akt wanda...
jacuzzi.
Przepraszam.
Kazik, masz.
<laughs>
Policja! Przepraszam.
Dobrze, poddaję się, poddaję się, poddaję się.
Rozsypał się.
Dobra.
Poddajemy się.
Ej, ktoś się rozsypał.
Kto się rozsypał?
Ale tak, żeby tak LDM-ować.
Nie wiem, oglądam sobie, wiesz, widzę człowieka na dachu i tak mówię tam, wiesz, mówię, o witaj, witaj, panie kominiarzu, na pewno jesteś terrorystą, on i nagle się
Nie zabijaj mnie. Ja nie strzeliłem, Patrox strzelił.
Co ja strzeliłem, jak ja broni nie mam?
rozsypuje. <laughs>
Mam tylko Glocka.
Tak było, mówię wam.
Tak, kłamiesz, kłamiesz.
A to, no, piranie, zapomniałeś o piraniach, lądowych piraniach, nie lądowych piraniach.
Ała, dobrze, ale nie, przeleciałem szybko, nie powinny mnie zjeść.
No dobra, no, tylko się ugryzły, niech ci będzie.
No, dokładnie. Tylko stópkę ugryzły, no.
Tak, tak.
Ale one latają, pamiętaj o tym.
Tu, tu, tu,
Piranie szczerze.
<laughs> Ale cię w tętnicę udową ugryzły, no.
tu, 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 tu. Poczekaj, robię misję.
Wykrwawiłeś się, Patroxie, <laughs> co ja poradzę. Przepraszam, więcej takie nie, więcej tak nie zabijam, nie mogę się powstrzymać, no. To było silniejsze ode mnie.
O.
Mam ci zostawić smoka poza tego. W prezencie.
<laughs> Dzięki za smoka.
I śmieszny.
Ale dupę wyciął.
<laughs>
Mało śmieszny granat.
O.
Dzień dobry, widzę, że gracie. Polecam bardzo. Do widzenia.
Cześć.
Cześć, Seba.
Cześć. Do widzenia.
Cześć, chcesz grać z nami? Tylko... A. <laughs>
Drip Jezus.
Wyszedł.
Widzisz to, Patrox?
Mi się podoba ten bardzo fascynujący game. O kurno.
Ale to było bombowo.
<laughs> To ciało Antka, co wyleciało na dach.
Było bombowe.
O Jezu.
No cały czas było na dachu.
Ale tak wyleciało inaczej, tak super.
Mhm. Kazik, widziałeś go. Napisz pirani na niego.
<laughs> Ale jeszcze, przecież jeszcze Garow żyje przecież.
To jest ostateczny pojedynek. Nie żyje.
Ej, Patrox?
Jak to nie? U mnie żyje.
Ty grałeś z nami w Criminality, czy nie? Ze mną. A, no tak, no. Faktycznie.
Uważaj na swoich Nemezis.
Ale powiem ci, że w 5 osób byłoby fajnie.
Co to jest?
Sam jesteś nudny.
Co to jest?
To jest.
Criminality?
No.
No.
To jest takie coś, że jesteś po prostu kryminalistą i rabujesz i strzelasz do innych ludzi.
No dobra.
Pamiętam śmiercionośną windę do teraz. Że zjeżdżaliśmy w dół, a tam...
Ale my dalej ale my tam nic nie zrobiliśmy praktycznie.
No to bo tam za dużo ludzi było. W sensie dwóch takich masnych ludzi.
Ja bym spróbował w 5 osób tam wbić. Ale tak wiesz, w 5 osób tam wbić, to nie mają szans.
Ale oni tam mieli jakieś minigany, chłopie. Patryk, oni by tam mieli minigany.
Czemu nie zagramy 3 na 3? A nie, bo jest 5 nas.
<laughs>
Sik, uważaj, tam są piranie! Uważaj, bo one mogą
Dobra, Londyn.
Wszystkie, Patroxie?
wyskoczyć.
To było wszystkie?
To on stworzył Londyn.
Piranie, dobra.
<laughs>
Nie ma pirani.
Mogą
Jak nie ma
Nie, dopiero
zawsze wyskoczyć.
piranii?
za 8 sekund się pojawiają piranie. Nie strzelaj do mnie.
Dokładnie.
A on ci pojawiają, jak dostanie każdy rolę, tak?
No, oczywiście tak.
Kazik, nie!
Nie, piranie mnie gryzą, piranie! <laughs>
To jest w wodzie. O nie, Kazik, piranie.
Nie, no,
Kazik!
Piranie go zjadł.
Piranie go zjadły.
Kazik, zwaliłeś.
Ja idę nakarmić piranie.
Z tobą?
Idziemy karmić piranie ten Patrox.
O wow. Piranie latają, uważaj.
Piranie cię zjadły chyba, wiesz?
<laughs> Piranie, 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 Damian, piranie, o nie.
Piranie latają.
Mnie też zjadły.
Ciebie Wambember zjadł z piraniami.
<laughs> On strzela piraniami.
Piranie.
O. Dobra, chodź Garow na criminality.
Nie, nie, nie.
Okej.
Co?
No teraz.
Ej. A może co pójdziemy? Czy coś?
No to do końca może. Do zmiany.
O, coś by oddał.
Do końca tej mapy.
Ja bym poszedł cysy.
No ja też. Jestem za.
Nie.
To jest.
Nie, mi się nie chce. Nie lubię
Ale syf.
To są piranie, czy nie, Kazik?
takich gier. Wow. Uważajcie, piranie.
Uważajcie, bo...
Nie, piranie są zbyt zabójcze.
Musimy zrobić grzany basen, żeby ich tam nie było.
No właśnie, gotowości trzeba.
Dokładnie.
Ej!
Wow.
Garow, zwłoki spadły.
No wow.
Co jest? Pirania.
Ale przecież je smażyliśmy, Patroksie, nie ma już ich. Zatraktowaliśmy je gazem.
To on strzelił.
Damian, Damian, chodź, Damian, Damian, chodź, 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 Damian.
Dobra, dzień kolejny, jak Damian to mi randomowo strzelać. Możemy coś z tym zrobić?
Damian.
Strzeliłeś randomowo do Wambembera.
Damian.
Ani razu nie dałem strzał, byłem cały czas. Nie wiem, Damian the Traitor, dzień kolejny.
Użyj mocy pamięci, kto powiedział, że mnie piranie strzeliła.
Damian, to ty?
Cześć, Damian.
<laughs>
Garow był przy mnie i widział, że nie strzelałem.
Nie wiem, Damian chce zabić chyba.
No, nie strzelał.
Ale no, przecież pirania mogą zjeść każdego, a Damian naprawdę by tego nie zrobił.
Kto tam stoi? O, nieważne.
Ej, nie, to Kazik!
Jaki Kazik.
No kurczę, myję nogi w wannie, a ty co? Co się w basenie? No. Nie, ja nigdy bym tego nie zrobił. Wamar pogrozuje piranie.
Nie
Tak nic.
Garow, zrób to!
strzelajcie w okno.
Zrób to, Garow, zrób to! Dobrze.
Ja cię.
Ale masz potężną snajperkę, co?
Kto, Kazik? No, chyba tak.
Patrox, użyj mocy dedykacji.
No.
<laughs> Dedykacji.
Dedykacji. Dedukcji. Użyj. Użyj mocy dedukcji.
Mocy dedykacji.
Użyj mocy wzroku.
No.
Ja bym zagrał na Office, szczerze. Mam bardzo dużą ochotę.
Też.
Na grę na Office.
Czy tylko Garów został, a nie.
Z negewami.
I ma.
To jest najlepsze połączenie, o co ci chodzi. Ty nie, znaczy gier na agencji nie widziałeś.
<laughs> Mam.
CT, same negewy i skary, TT, same negewy.
Chyba tobie.
Bywa.